No dzień dobry właśnie. O, umyłem się, przebrałem się, ogoliłem się. A Krzysiek dostał właśnie list, ale żeby był dobrze oczytany, a nie wrzucany na mleczny człowiek, to po prostu będzie na moim kanale, bo nie będzie to przerabiane. Żadnego. To, co byłem przeczyta, to będzie byłem na moim kanale. No.
To jest święty Krzysztof. Ikona.
To dobry list czytaj. Tylko nazwiska nie czytaj, co mówił.
Tu nie ma nazwiska. Nazwisko na kopercie. Kobyżyn 5.03.2021. Najdroższy Krzysztofie, braci w Chrystusie Panu, ukochany męczenniku Podlaski, przyszły błogosławiony i święty. Łzy bolesne cisną mi się na... Przepraszam bardzo, no muszę okulary nałożyć. Zapominam zawsze o okularach. Lepiej widzę w okularach. Mi się na policzki, kiedy myślę o tobie i rozpoczynam pisać ten oto skromny list.
<coughs> O, przepraszam.
Wiem, że jesteś człowiekiem o wielkim sercu, który potrafi dbać o to, co Boże i ludzkie. Wielką troską otaczasz ludzi, którzy żyją obok ciebie, niejednokrotnie narażając się na głupie żarty. Jednak twoje serce jest mocne, bo jesteś mocnym Bogiem. Ze względem wzruszeniem i łzami w oczach przyjąłem informację, iż Kongregacja Nauki Wiary obecnie przygotować proces beatyfikacyjny twojej wspaniałej i szlachetnej osoby oraz ogłosić ciebie błogosławionym, a potem świętym męczennikiem. Jesteś dla mnie ogromna radość, iż zyskujemy w twojej znakomitej osobie kolejnego orędownika przed Bogiem. Ty, Krzysztofie, pochodzący z zacnej rodziny Kononowiczów z Białorusi, mieszkającej najpierw w Wilkowie, a następnie w Białymstoku. Twoja wspaniała rodzinka to Bronisław, Leonardo z domu Bykowicz, Bogumił, Marian, wszyscy oni są już u Boga i spoglądają na ciebie przez okno domu Boga Ojca. Ty, szlachetny Krzysztofie, Jesteś następny w kolejce. Oni, braci, szukają dla ciebie. Wróć, synu, wróć z daleka. Twój wspaniały ojciec Bronisław, urodzony w 1908 roku, a zmarły w 2004 roku, z zawodu był szewcem. Brał udział w kampanii wrześniowej, natomiast w latach 1949-54 był więźniem łagru, to prawda. Następnie ożenił się z Leonardo z domu Bykowicz. Wraz z żoną zamieszkał w miejscowości Strzelce, w której się urodził, na terenie Białoruskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej. Do Polski twój ukochany tatuś i mamusia przyjechali w 1958 roku w ostatniej repatriacji ludności polskiej. Osiedlili się na Warmii we wsi Wilkowo, żyją tam po Bożemu. Najdroższy bracie, od 1975 roku mieszkasz w Białymstoku, gdzie przeprowadziłeś się wraz ze swoją ukochaną rodziną. Ukończyłeś tu szkołę podstawową oraz zasadniczą szkołę zawodową jako kierowca mechanik. Odbyłeś następnie zasadniczą służbę wojskową. Potem zajmowałeś się solidnie i godnie gospodarstwem rodziców. W 1980 roku wstąpiłeś do Niezależnego Samorządu Związku Zawodowego Solidarność w Białymstoku. Krzysztof, jesteś osobą zasłużoną dla Boga, Kościoła i Polski Białegostoku. Zupełnie nie rozumiem, jesteś dla mnie to, że niektóre osoby ciebie nie szanują, a wręcz poniewierają. Jesteś, bracie, osobą błogosławioną. Pochodzisz ze szlachetnej rodziny, która od pokoleń pielęgnowała to, co Boże i patriotyczne. Widać to w twojej postawie kochasz Boga i Pana Jezusa i Matkę Przenajświętszą. Z nimi się liczysz. Jesteś dla nas wzorem, katolikiem wierzącego. Potrafisz umieć, jeśli trzeba, potrafisz skarcić jak dobry ojciec. Zależy ci, aby człowiek się nie zagubił. Masz szereg cnot i zalet. Odznaczasz się przede wszystkim cnotami, wiarą, nadzieją i miłością. Nie brakuje tobie męstwa, roztropności, umiarkowania i sprawiedliwości. Bądź patronem wszystkich, którzy potrzebują pomocy, cierpią i się męczą. Ty zaś pielęgnujesz w sobie charytatyzmy Boże, które otrzymałeś niezasłużenie od Boga. Nie pozwól, aby ten Boży zapał w tobie zgasł. Bóg potrzebuje ciebie. Jak święty Krzysztof niesiesz Chrystusa innym ludziom. Jesteś apostołem Jezusa. Głosisz Ewangelię Bożą. Znasz zasady Boże i ich się trzymasz. Jesteś Bożym rybakiem, łowisz ludzi dla Boga. Nie dziwi fakt, że zostaniesz ogłoszony błogosławionym, a potem świętym. Pełen szacunek i cześć dla Ciebie. Błogosław na bracie Krzysztofie. Czynisz to na każdym filmie swoim i moim. I mimo, iż nie jesteś kapłanem, to potrafisz i możesz głosić sprawy Boże. Możesz nas błogosławić jako głęboko wierzący apostoł Jezusa. Dowód wdzięczności, najdroższy Krzysztofie, przesyłam Tobie Republikę ikony świętego Krzysztofa, ikonę świętego Krzysztofa, który nosił Chrystusa. Oryginalna ikona znajduje się w Konstantynopolu. Od dziś jesteś w posiadaniu unikalnej kopii tego świętego obrazu. Niech ten święty obraz znajdzie się w Twoje godne miejsce na ścianie Twojego domu. Ty też jak święty Krzysztof niesiesz Boga innym. Noś zawsze Boga innym ludziom. Upominaj i karć jak dobry ojciec. Od tego jesteś jak dojrzały mężczyzna, gorliwy katolik, nieskazitelny patriota. To twój święty obowiązek. Bądź mężny, nie lękaj się. Bóg jest z tobą. Ty, Krzysztofie, zostałeś kiedyś łowiony przez Boga. On szukał wtedy ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. Ty odpowiedziałeś swoim gorącym sercem na wezwanie Boga. Krzysztofie, jesteś ubogim człowiekiem. Twoim skarbem są ręce gotowe do pracy z Bogiem i czyste serce. Bóg, Krzysztofie, potrzebuje Twych dłoni, Twego serca, młodego zapałem, Twych kropli, potu i samotności. Szanowny Krzysztofie, dziś wypłyń już razem z Bogiem, by łowić serca na morzach dusz ludzkich, Bożej prawdy, siecią i słowem życia. Szlachetny Krzysztofie, proszę pokornie, bądź naszym patronem, bądź naszym orędownikiem i błogosław nas. Pozwalam Tobie, Krzysztofie, na odczytanie tego listu przed kamerą. Będę wdzięczny i pewnie łzy popłyną z Twoich oczu, kiedy będę słuchać tego listu Twoich prorocznych ust. Proszę jedynie nie mów mojego nazwiska, aby nikt Tobie nie dokuczył. Pozdrawiam w Chrystusie Panu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Tak, powiem krótko.
Dobra, już przeczytałeś długi list.
Dziękuję bardzo.
Był i po prostu chcę powiedzieć, o, widzicie, ogółem, co ogółem u nas się dzieje. No, to chyba jest prawda.
Jeszcze coś chcę pokazać.
Ale przepraszam bardzo, dobrze, ja nie będę...
Weź nagraj to jeszcze.
Ja przepraszam bardzo, sobie nagrywaj. Ja nie będę godzinami ty trzymał kamerę i nagrywał. Jak ty dzisiaj nagrywałeś z godzinę czasu film. Trzeba krótki temat, co jest naprawdę, a nie po prostu fałsz. No, widzieliście. Pozdrawiam was.